Cześć, dzisiaj taki bardzo gruntowny odcinek odnośnie silnika Toyoty jeden osiem. Porozmawiamy sobie dokładnie o silniku, który zidentyfikujecie według kodu jeden Z Z F E. To jest jednostka ze zmiennymi fazami rozrządu, którą można było spotkać w wariantach mocy od stu dwudziestu pięciu do stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Co do popularności tego silnika, jego zastosowania, no to przede wszystkim mogliście go napotkać w Toyocie Avensis, w Toyocie RAV cztery, czy chociażby w Toyocie Corolla Verso, a zatem rzeczywiście trochę tych modeli było wyposażonych w silniki jeden osiem. No i też tutaj nie ma większego zaskoczenia, w końcu jest to silnik, który posiada naprawdę sporo atutów. Zacznijmy od tego, że ta jednostka czterocylindrowa posiada szesnaście zaworów i wtrysk wielopunktowy, do tego rozrząd na łańcuchu. Co do samej instalacji L P G, no to akurat w tym przypadku nie była ona najlepszym pomysłem, natomiast trzeba powiedzieć, że generalnie konstrukcja dość nieźle wykonana, natomiast trzeba też wiedzieć o pewnych kwestiach, a mianowicie w początkowych latach produkcji tego silnika bywały dość spore problemy dotyczące zwiększonego poboru oleju. To oczywiście w efekcie mogło doprowadzać do dość rychłych usterek poszczególnych elementów, natomiast oczywiście wraz z upływem czasu tego rodzaju problem został rozwiązany. No i już gdzieś tam po tych kolejnych liftingach rzeczywiście dość dobrze się to wszystko prezentowało. Niemniej w tym przypadku trzeba pamiętać o tym, żeby jednak regularnie dbać o taki silnik. Trzeba pamiętać przede wszystkim o wymianie i kontrolowaniu stanu oleju. Najlepiej co te kilkanaście tysięcy przejechanych kilometrów dobrze sobie taki olej wymienić lub po prostu jeżeli jest taka potrzeba, to nawet i częściej. Co do atutów silnika jeden osiem, no to tutaj z pewnością warto jest wspomnieć o sporej wytrzymałości tej jednostki. Jest to także silnik o dość dobrej kulturze pracy. Do tego też bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o spalanie. Gdzieś tam wyniki rzędu ośmiu litrów na sto kilometrów tutaj nie powinny nikogo dziwić. A zatem można powiedzieć, że jednostka generalnie dość oszczędna, z dość niezłą dynamiką, przyspieszeniem i momentem obrotowym. Natomiast tutaj warto też sobie zweryfikować pod swoje oczekiwania oczywiście ten aspekt, no bo też wiadomo, mogą znaleźć się osoby, które będą potrzebowały nieco więcej dynamiki i mocy, natomiast w takim przypadku warto sobie zajrzeć do pozostałych silników Toyoty, gdzie także nie brakuje tych mocniejszych wariantów. Co do innych aspektów, na które dobrze jest zwrócić uwagę, no to zwłaszcza w sytuacji, kiedy po prostu dokonujecie zakupu samochodu z rynku aut używanych, no to wtedy trzeba sobie sprawdzić stan poszczególnych układów. Zwróćcie sobie przede wszystkim uwagę na układ chłodzenia, jak i również na kwestie związane z olejem, czy nie ma gdzieś tam jakichś ubytków. Do tego także koniecznie do sprawdzenia rozrząd, elektryka, jak i sonda lambda. Na te wszystkie elementy dobrze sobie oczywiście zwrócić uwagę. No a jeżeli nie macie doświadczenia w sprawdzaniu, no to dobrze jest się udać zawsze gdzieś tam do mechanika, prawda, który po prostu sprawdzi wam, co będzie ewentualnie do zrobienia. Natomiast tak jak powiedziałem, to jest silnik generalnie dość dobrze jakościowo wykonany, zwłaszcza w przypadku tych nowszych wersji jednostki. Tylko też oczywiście musicie pamiętać o tym, że no na rynku już jest dość sporo egzemplarzy z dość sporymi przebiegami, prawda, które bywają dość mocno wyeksploatowane, A więc tutaj też na ten aspekt musicie jednak zwracać uwagę, no bo też jeżeli zakupujecie sobie samochód z silnikiem o dość sporym przebiegu, no to też nie ma co tutaj oczekiwać zbyt wiele, a zatem o tym wszystkim pamiętajcie. Natomiast podsumowując, z pewnością jest to jednostka godna uwagi, która rzeczywiście na przestrzeni lat udowodniła, że może być naprawdę ciekawym i godnym wyborem. A zatem to tyle ode mnie, jeżeli chodzi o silnik Toyoty jeden osiem o kodzie jeden Z Z F E. Jak sami widzicie, dość nieźle się to wszystko prezentuje, natomiast ja też jestem ciekaw waszych spostrzeżeń, co wy sądzicie o tej konkretnej jednostce. Koniecznie napiszcie swoje zdanie w komentarzu pod filmem, a ja zachęcam także do zasubskrybowania mojego kanału i do zostawienia polubienia pod materiałem, zwłaszcza jeżeli okazał się on dla ciebie przydatny. A póki co do zobaczenia.